Mateusz dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto Słowo Boże. Panie, napełnij mnie Duchem Świętym, abym umiała głosić Słowo Boże. Amen. Ola.
Z Dziejów Apostolskich, rozdział pierwszy, werset jedenasty. I rzekli mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Oto Słowo Boże. Umiłowany Jezu, Ty przyjdziesz, chwała Tobie. Maciej z Poznania.
Dzieje Apostolskie, rozdział pierwszy, wers pierwszy. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku, aż do dnia, w którym dał polecenia apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego, a potem został wzięty do nieba. Oto Słowo Boże. Mówisz, Jezu, że mam być listem? Mam pisać książkę o Tobie? Mówić o Tobie? Że dalszy ciąg dziejów apostolskich Kościoła katolickiego to ma być przeze mnie? Chrzcij mnie Duchem Świętym, aby tak się działo, jak Ty chcesz i aby przyszło Twoje królestwo. Ania.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, wers dziewiętnasty. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże. Panie Jezu, utwierdzaj mnie w wierze, bym nie wątpił, bym zawsze słuchał Ciebie i uczynił wszystko, cokolwiek mi powiesz. Wojtek.
Mateusz dwadzieścia osiem, dziewiętnaście. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże. Panie, wczoraj dałeś mi taką myśl o chrzcie, a dziś posyłasz do mnie słowo z tym związane. Jezu, co chcesz mi powiedzieć? Ewelina.